Wyszłam na zakupy, a tu zimno. osiemnaście stopni. Popadało. Czerwiec <laughs> nie rozpieszcza. Pogoda się poprzekręcała. Jak w kwietniu. No ale zobaczymy, jak będzie dalej. Czerwiec lubiał być ciepły. Ponoć to no, na pewno to początek wakacji. Zobaczymy. Ja tam za takim gorącem nie jestem. A śmiejemy się z córką, że e, dobrze by nam było gdzieś w Anglii, a nawet w Szkocji, żeby było chłodno, a nawet deszcz jak pada, to my przepadamy, więc <laughs> taka pogoda dla mnie w raj. Gorzej rolnicy, no ale cóż, a i turyści, ale cóż, na razie dochodzę do kleparza.